Cześć, witam was na moim kanale, jestem Łukasz Hodowca, a dzisiaj piąty vlog, dam sobie marchewkę tu. Tutaj mam marchewkę. A samczyka jedna. Masz samczyk? Czekajcie, czekajcie do samiczki. A jeszcze tam samiczkę robi takie gniazdo. O, i tu jest dla tej samiczki. I dobra, także stąd będzie na tyle, będziemy się widzieć w piwnicy, bo są nowe nowości. Ja jestem już w piwnicy. Tutaj ta parka. Tu. Tutaj ta. Tutaj jest gniazdo zrobiły, to jest ta nowość. Gniazdo zrobiły. Już będę czekał na jajka. No. Kura. Zerkniemy do przepiórek. O, jedno jajko tam jest, to później ja sobie pozbieram. Dobra, to będzie taki krótki odcinek. Ja jeszcze chciałbym wam ogłosić, że kończę już daili, bo nie mam co nagrywać, tak słabe zasięgi są, no jest te sto jedenaście subskrypcji, no ale nic nie rośnie prawie. Tylko na live'ach coś tam jakiś sub wbije. Jak to nic nie ma. Także to jest koniec daili, będzie filmik jeden na tydzień albo dwa. No, także to jest na tyle. Mam nadzieję, że film się spodoba. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, do następnego odcinka. Cześć.